Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Witam Państwa z Nałęczowa. Siedzimy tutaj w ogrodzie. Zapewne Państwo słyszą ptaszka, który siedzi 2 metry ode mnie i wyśpiewuje swój koncert. Dzisiaj będę mówił o tym, czy Rosja powinna być, czy Rosja jest naszym przyjacielem, czy wrogiem, czy powinniśmy się z nią przyjaźnić. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do pisania komentarzy. To wszystko pozwoli nam dotrzeć do większej liczby widzów. No i tak, jeszcze jedna uwaga na marginesie. Zwróćcie Państwo uwagę na moją koszulę. To jest koszula bezkrawatowa, niekoniecznie letnia, ale krawatu do niej nie można założyć. Natomiast no, jak jesteśmy w tradycji czy w kulturze europejskiej, no to koszula bez krawatu to jest jednak lewacki pomysł, liberalny pomysł, ale liberalny w tym złym znaczeniu słowa liberalny. Pierwszy w Polsce zdjął krawat Donald Tusk i pamiętajmy o tym. Także jak nie chcą panowie nosić krawatów, namawiam do koszul bezkrawatowych. I tak, coraz więcej dzisiaj pojawia się na YouTube ludzi z prawicy, którzy namawiają nas do przyjaźni z Rosją, że to jedyna droga, że to nasi bracia, że to jest sens gospodarczy, polityczny i tak dalej. Ostatnio miałem taką dyskusję przed kamerami z panem Nikt, który tutaj za bardzo optował za i przyjaźnią z Rosją, i przyjaźnią z Białorusią. No i przeraziło mnie to, że on czy inni jakby powtarzają słowa Aleksandra Dugina. Prawda? Przypomnę, ja o Aleksandrze Duginie pisałem już w Masonerii Polskiej 2012, bo jest to jeden z głównych reprezentantów masonerii rytu francuskiego rosyjskiej, ale ogólnie jeden z głównych reprezentantów masonerii rytu francuskiego, prawda? Jest w tej chwili doradcą Putina, ale takim doradcą niechcianym, wymuszonym. W jego biografii w Wikipedii pierwsze zdanie brzmi: syn generała GRU, prawda? I on w swoich licznych publikacjach, książkach, które można znaleźć na jego stronie Można sobie, jak ktoś nie zna rosyjskiego, ja już dużo nie pamiętam, ale coś tam pamiętam. Natomiast oczywiście można sobie włączyć tłumacza pomocniczo. No to pisze tam o tym, że GRU to zawsze był tajny zakon okultystyczny. Pisze o rządzie światowym, pisze o tym, że ten rząd światowy powinien być w Moskwie albo w Kazachstanie. Pisze o tym, że w przyszłości masoneria będzie rządzić Rosją. No i był taki słynny wywiad Aleksandra Dugina z Grzegorzem Górnym, znaczy udzielił Grzegorzowi Górnemu wywiadu. No i tam powiedział, co wy Polacy to jacyś nie jesteście za mądrzy, bo powinniście trzymać z nami, a nie z Ameryką. Ameryka was zniszczy, zniszczy was gospodarczo, zniszczy was kulturowo, przestaniecie być Polakami, przestaniecie być Słowianami, a z nami będziecie dalej Polakami, dalej Słowianami. Z nami jak będziecie trzymać, to będzie wam się dobrze wiodło. I Górny w tym wywiadzie pyta go, no a co z naszym katolicyzmem? A Dugin mówi, no z katolicyzmu to będziecie musieli zrezygnować, to do tej naszej wizji nie pasuje. Na co Górny mówi, no ale wy przecież macie prawosławie i nie walczycie z tym prawosławiem. Dugin mówi tak, ale prawosławie to nie jest chrześcijaństwo. Zwróci pan uwagę na to, że to jest Plotyn, że ono się opiera na Plotynie. Znaczy możemy dopowiedzieć, bo Dugin tego nie dopowiedział, że różnica między Plotynem a kabałą, a doktryną masonerii jest no, niewielka, kosmetyczne różnice. No i tak, mówi się też, prawda, bo ci, którzy tak optują za Rosją, mówią dwie rzeczy, że no, Putin jest ostatni niezależny prezydent, znaczy Łukaszenko drugi <laughs> ostatni niezależny prezydent, Rosja jest niezależna, Rosja nie wpuszcza tej wszelkiej demoralizacji, i jakoś się trzyma pewnych podstawowych zasad. No więc warto z Rosją, no bo to z nią też dobry interes zrobimy. No i teraz ci, którzy optują za tą ścisłą współpracą z Rosją, mówią, że musimy się pozbyć no, pewnych uprzedzeń do Rosji, bo te uprzedzenia nas blokują. Te uprzedzenia powodują taką postawę, jaką ma PiS, czyli taką totalnie antyrosyjską.
No i teraz zauważmy, że to nie są uprzedzenia, tylko to są doświadczenia historyczne. Zresztą takie same doświadczenia historyczne i to warto przypomnieć i podkreślić, jakie mamy z Niemcami, prawda? Bo w tej pisowskiej optyce, no to Niemcy nasz przyjaciel, Rosja nasz wróg i to jest lekko absurdalne, bo po pierwsze nasze doświadczenia z Niemcami i z Rosją były takie same. No z pewnością od początku XVIII wieku, natomiast tak naprawdę to i wcześniej były takie same, prawda? Czyli te dwa wielkie państwa zawsze chciały doprowadzić do tego, żeby nas nie było. No, a poza tym one zawsze ściśle współpracowały ze sobą. Mówi się, że od Katarzyny Carycy, która była Niemką i która wielu Niemców nas sprowadzała do Rosji, ale myślę, że wcześniej, bo tu warto podkreślić jeszcze jedno, że zajrzeć do Feliksa Konecznego, którego tak liczne dzieła wydaje wydawnictwo Kapital chociażby, który zwraca uwagę na to, że my jesteśmy w cywilizacji europejskiej, łacińskiej, natomiast i Rosja, i Niemcy są w zupełnie innej cywilizacji, w cywilizacji bizantyjskiej, dlatego oni się tak dobrze ze sobą dogadują, nadają na tych samych falach. Tu na marginesie warto zwrócić uwagę jeszcze na to, że Niemcy zawsze dobrze dogadywali się z Turcją. No, Turcja jest niby krajem islamskim, znaczy nie niby, w znacznej mierze jest krajem islamskim, ale też przecież to tam było Bizancjum. No i już w XIX wieku Niemcy sprowadzali cudzoziemskich robotników. Jest taka książka Jerome K. Jerome, angielskiego pisarza, pod tytułem Trzech panów na rowerach. I oni jadą na rowerach przez Niemcy, druga połowa XIX wieku. No i wszędzie spotykają cudzoziemskich robotników i wyśmiewają to, co oni robią, bo oni likwidują zwykłe drzewa i sadzą wszędzie niemieckie drzewa, to znaczy topole, które rosną na baczność, żadnej anarchii nie reprezentują. I ci cudzoziemscy robotnicy, jak opisuje Jerome K. Jerome, te piękne strumienie, które krążyły, które miały wodospady, ustawiają na prostej, prawda? Wykładają ich koryto kamieniami, żeby płynęły, jak to się śmieje Jerome K. Jerome po niemiecku. I ci cudzoziemscy robotnicy w XIX wieku w Niemczech to byli głównie Turcy. No tak jakoś dziwnie się działo, że sprowadzali Turków. Później Hitler tych Turków kasował.
Ale po II wojnie światowej, kiedy Niemcy znowu zaczęli sprowadzać cudzoziemskich robotników, to znowu byli Turcy, prawda? Znaczy ta bliskość kulturowa, co ciekawe, bo to jak inaczej wytłumaczyć, to powoduje. Ale tak, wracając do Rosji. Na Rosję rządzi Putin, no i ci zwolennicy bliskiej współpracy z Rosją mówią, z Putinem można się dogadać, tylko trzeba by inaczej z nim postępować. No i zauważmy, że Putin to jest car. Znaczy on chce być carem, on chce reprezentować wielką Rosję, taką dokładnie, jaką była carska Rosja. Natomiast ta carska Rosja cały czas starała się poszerzać, prawda? Ona się tak bardzo poszerzyła, że nie panuje nad tymi terenami, które do niej należą, prawda? I są całe olbrzymie połacie ziemi liczące miliony kilometrów kwadratowych, gdzie normalnie ludzie by wszystko mogli robić, a tam nie dzieje się nic, prawda? To szczególnie chodzi o te regiony przy granicy z Chinami, stąd Chiny patrzą pożądliwie na tę ziemię i dają znać, że oni by chętnie je przejęli, kupili. Prawda? No bo Rosja też i sprzedawała ziemię. Pamiętajmy, że sprzedała Alaskę, uznając, że no tam to już w ogóle nie da się nic zrobić za daleko od Moskwy. Prawda? Nie wiedzieli, że na Alasce są takie różne surowce i złoto, i ropa naftowa. Więc Rosja mogłaby sprzedać Chinom, tylko że właśnie polityka rosyjska, carska, niecarska, każda jest taka, że brać ziemię, a nie oddawać ziemię, prawda? Więc póki jest Putin z Chinami, kontakty będą takie sobie, prawda? Bo one są dobre i muszą być dobre, bo przez Rosję idzie przecież nowy jedwabny szlak, podstawowe być albo nie być dla Chin, a więc Chiny jakoś Rosji wierzą, że ona im tego jedwabnego szlaku nie zablokuje, ale jednak sytuacja jest napięta ze względu na tę ziemię, prawda? To jest dla nas dobrze, prawda, bo zjednoczenie Rosji i Chin, tak jak o tym mówi Aleksander Dugin, w jedno państwo, takie masońskie państwo, to by bardzo wzmocniło i oczywiście i Rosję, i Chiny. Tylko na przykład kiedy rozmawiałem z panem Nikt i powiedziałem mu tak, że no ale proszę pana, Dugin, nie Dugin, tylko Putin wykasował wszelką opozycję, robił wszystko, żeby dookoła niego nie było wielkich osobistości, silnych polityków, no bo on jest carem, on jest najważniejszy, no to Putin może odejść w dwojaki sposób. Może umrzeć śmiercią naturalną, może ciężko zachorować, to w trojaki sposób. Może zostać zamordowany. No i co wtedy? Nie? Pan Nikt mówi, no to znajdą się tacy z jego otoczenia, silni, którzy przejmą władzę i będą kontynuować jego politykę. Znaczy tak, sam Putin, ja bym mu nie wierzył, prawda, a to, co się stanie po śmierci, po odejściu Putina, to tego tak naprawdę nie wie nikt. Tym bardziej, że my nie do końca wiemy tak szczegółowo, co się w Rosji dzieje. Tam są dwie siły, trzy siły. Znaczy pierwsze są tacy, którzy myślą jak Putin, tylko pytanie, kto by go zastąpił i czy nie byłoby jakiejś walki o władzę i związanej z tym anarchii, braku logiki w postępowaniu, prawda, bo jeden zwalczałby drugiego, robiąc jakieś bezsensowne kroki. Ale jest też duże prawdopodobieństwo, że do władzy dojdzie GRU, które jest bardzo silnie umocowane w strukturach władzy. To widać, minister do spraw wojennych, wojska, to jest człowiek z GRU, a GRU, jak mówił Dugin, to jest tajny zakon okultystyczny. A jeżeli ten tajny zakon okultystyczny przejmie władzę w Rosji, no to natychmiast odda część ziemi Chinom, dogada się z Chinami i będzie próbował budować państwo światowe konkurencyjne do państwa światowego, które buduje się ze Stanów Zjednoczonych, prawda, które buduje ta masoneria rytu szkockiego, nie do końca, znaczy no przede wszystkim amerykańska, ale nie tylko amerykańska. Więc jest możliwy taki scenariusz i wtedy wszystko się zmieni i współpraca z Putinem nie będzie już współpracą z tym przyszłym państwem. Będzie ten warunek postawiony, który Dugin wprost wyraził, że albo was zniszczymy, albo wy przyjmiecie nasze warunki i będziecie Polsza, kura nie ptica, Polsza nie zagranica. Zresztą myślę, że gdzieś tam W cichości serca Putin też tą postawę reprezentuje. Natomiast jest możliwy trzeci scenariusz, o którym mówi się w Rosji, nawet to są ślady tego w literaturze rosyjskiej czy w filmie rosyjskim, że Rosja jest scalona w Rosję w taki dosyć sztuczny sposób, to znaczy tam się wszystko pomieszało, tam w narodzie, jeżeli można mówić w ogóle o narodzie, no to nie ma jakby takiej prorosyjskości, patriotyzmu rosyjskiego, już nie ma. Za dużo tych mieszanek narodowościowych, językowych, kulturowych. No i tak jak na całym świecie, w Rosji zaczynają dominować w wielu środowiskach, w wielu regionach myślenie pieniędzmi, myślenie biznesowe. Prawda? I tak jak we Włoszech wciąż jest tendencja, żeby rozbić te Włochy, żeby one przestały istnieć, prawda? Bo one są sztucznym masońskim tworem i północ od zawsze bogata i południe od zawsze biedne i północ nie chce południa, bo po co jej taki bagaż, po co dofinansowywać to południe, a południe nie chce północy, bo to jest zupełnie inna kultura, inny język, inna kuchnia, to masoni ich zjednoczyli. Prawda? I jednoczyła ich, powiedzmy, wspólne dążenie do dobrobytu i teraz, kiedy ten dobrobyt we Włoszech zanika, no to też te tendencje odśrodkowe istnieją i są coraz silniejsze. I to samo w Rosji. I istnieje możliwość, że po odejściu Putina Rosja się rozpadnie na 2, 3, 4 państwa, być może różne małe republiki będą też chciały niepodległości. Walka o władzę, anarchizacja Rosji, pytanie, kto przejmie armię, kto przejmie potencjał jądrowy wtedy, ale jest wiele regionów Rosji, gdzie naprawdę jest dobrobyt i wiele regionów Rosji, gdzie jest bida. I te regiony Rosji, gdzie jest dobrobyt, gdzie tak naprawdę rządzą ci oligarchowie, często żydowscy oligarchowie, znaczy żydowskiego pochodzenia, czy jakiegoś kałmuckiego pochodzenia, islamiści, tam dziwna jest struktura tej oligarchii funkcjonującej na terenie państwa rosyjskiego, no to oni mogą też mieć jakby swoich, mogą chcieć swoich państewek i nie chcieć finansować tych biedniejszych części Rosji, tym bardziej, że no jak wspomniałem, myślenie patriotyczne rosyjskie, narodowe, mocarstwowe zanika. Prawda? Także ja bym powiedział tak, że oczywiście Rosja jest naszym wielkim sąsiadem, Niemcy są naszym wielkim sąsiadem i z Rosją powinniśmy żyć jak najlepiej, z Niemcami powinniśmy żyć jak najlepiej, ale jednym i drugim patrzeć na ręce i nie mieć jakichś złudzeń, prawda, że Niemcy się zmieniły, czy Rosja się zmieniła. Teraz ta pisowska optyka, Niemcy w porządku, zmienili się, nasi przyjaciele i tak dalej. Za 5 minut, 5 dni, 5 lat może być już zupełnie inaczej. Niemcy to Niemcy, Rosja to Rosja. Prawda? Także ja bym takich legend prorosyjskich, ani legend proniemieckich nie tylko nie głosił, ale zwracał uwagę na to, że to są legendy. Dziękuję bardzo.